Drugi tom, piątego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jezus pociesza Luizę w jej głębokiej boleści i modli się razem z nią. Jezus nie działa pochopnie, ale wszystko czyni w odpowiednim czasie. Nadal trwam w stanie unicestwienia i to w takim, że nie mam odwagi powiedzieć ani słowa do mojego ukochanego Jezusa. Ale dziś rano Jezus, litując się nad moim nieszczęsnym stanem, sam chciał przynieść mi ulgę i to w następujący sposób. Kiedy się ukazał i kiedy poczułam się cała unicestwiona i zawstydzona przed Nim, zbliżył się do mnie i to tak blisko, że wydawało mi się, że On jest we mnie, a ja w Nim, i powiedział do mnie: Moja umiłowana córko, co ci jest, że jesteś tak udręczona? Powiedz mi wszystko, a ja cię zadowolę i zaradzę wszystkiemu. Ponieważ nadal widziałam siebie tak, jak opisałam to wyżej poprzedniego dnia, czyli czułam, że jestem taka niedobra, więc nawet nie miałam odwagi mu nic powiedzieć. Jednak Jezus odpowiedział: szybko, szybko, powiedz mi, czego chcesz, nie zwlekaj. Czując się niemal zmuszona, wybuchłam gwałtownym płaczem i powiedziałam do Niego: Święty Jezu, jak mam nie cierpieć, skoro po tylu łaskach nadal jestem taka zła? Czasami nawet w dobrych uczynkach, które staram się spełniać i w modlitwach wplątuję tak wiele wad i niedoskonałości, że sama odczuwam przerażenie. Co będzie przed Tobą, który jesteś tak doskonały i święty? A w dodatku to, że rzadziej cierpię niż wcześniej, oraz Twoje długie zwlekanie z przyjściem mówią mi jasno, że przyczyną tego są moje grzechy i moja okrutna niewdzięczność i że Ty, oburzony na mnie, odmawiasz mi nawet tego chleba powszedniego, który na ogół dajesz każdemu, czyli krzyża. Tak więc w końcu porzucisz mnie całkowicie. Czy istnieje większe utrapienie niż to? Jezus, całkowicie litując się nade mną, przytulił mnie do swojego serca i powiedział do mnie: Nie obawiaj się, dziś rano wykonamy czynności razem. W ten sposób zastąpię cię, wykonując twoje czynności.
I tak wydawało mi się, że Jezus ma w swojej piersi źródło wody oraz drugie źródło krwi. W tych dwóch źródłach zanurzył moją duszę najpierw w wodzie, a potem we krwi. Któż mógłby wyrazić, jak moja dusza została oczyszczona i upiększona? Potem zaczęliśmy się razem modlić, odmawiając trzy Gloria Patri. Powiedział mi, że uczynił to, aby zastąpić moje modlitwy i adorację przed majestatem Boga. Och, jak piękne i wzruszające było modlenie się razem z Jezusem. Potem Jezus powiedział do mnie, nie smuć się tym, że nie cierpisz. Chcesz uprzedzić wyznaczoną przeze mnie godzinę? Moje działanie nie jest gorączkowe, ale wszystko czynię we właściwym czasie. Wypełnimy wszystko, ale w odpowiednim czasie. Potem zupełnie opatrznościowo wyszedł nagle z kościoła wiatyk dla innych chorych i ja też przystąpiłam do komunii. Któż po tym wszystkim mógłby wyrazić, co zaszło między mną a Jezusem? Któż mógłby wyrazić pocałunki i czułe dotyki, którymi obdarzał mnie Jezus? Nie da się opisać wszystkiego. Wydaje mi się, że po komunii ujrzałam hostię świętą. Raz w hostii widziałam usta Jezusa, raz oczy, raz rękę, a potem ukazał się cały Jezus. Przeniósł mnie poza moje ciało i raz byłam na sklepieniu niebios, a raz byłam na ziemi, pośród ludzi, ale zawsze razem z Jezusem. On w międzyczasie powtarzał: och, jaka jesteś piękna, moja ukochana! Gdybyś tylko wiedziała, jak bardzo cię kocham, a ty, jak bardzo mnie kochasz. Słysząc te słowa, byłam tak zmieszana, że poczułam, iż umieram. Jednak mimo wszystko miałam odwagę powiedzieć do Niego: mój piękny Jezu, bardzo Cię kocham i jeśli Ty naprawdę mnie bardzo kochasz, powiedz mi, że wybaczasz mi całe zło, które uczyniłam. Jednak daj mi też cierpienie. A Jezus: tak, przebaczam Ci i chcę Cię zadowolić, przelewając w Ciebie w obfitości moją gorycz. W ten sposób Jezus przelał we mnie gorycz. Wydawało mi się, że ma w swoim sercu źródło goryczy, którą otrzymał z powodu ludzkich zniewag, a większość tej goryczy przelewała się we mnie.
Potem Jezus powiedział do mnie: powiedz mi, czego jeszcze chcesz. A ja, święty Jezu, polecam Ci mojego spowiednika, uczyń go świętym i daj mu także zdrowie ciała. Czy jest Twoją całkowitą wolą, aby ten ojciec przyszedł? A Jezus, tak. A ja, gdyby to była Twoja wola, sprawiłbyś, że czułby się dobrze. A on, bądź spokojna, nie chciej za bardzo badać moich wyroków. W tym samym momencie pokazał mi poprawę zdrowia ciała i świętości duszy spowiednika i dodał: chcesz być niecierpliwa, ale ja wszystko czynię w odpowiednim czasie. Potem poleciłam osoby, które do mnie należały, modliłam się za grzeszników, mówiąc do Jezusa: och, jak bardzo pragnę, żeby moje ciało rozpadło się na drobne kawałki, byle tylko grzesznicy się nawrócili. I tak ucałowałam czoło, oczy, twarz i usta Jezusa, adorując Go i oddając różne zadośćuczynienia za zniewagi, jakie wyrządzili Mu grzesznicy. Och, jak szczęśliwy był Jezus i ja też. Potem kazałam Jezusowi obiecać Mu, że już nigdy mnie nie opuści i powróciłam do siebie. I tak to się skończyło.